Dzień dobry wszystkim, witam was w kolejnym vlogu na kanale. My właśnie z mężem
Dzień dobry.
byliśmy odprowadzić Jasmine do przedszkola.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A, i idziemy po kawkę, który kupi Sarokają.
Mhm.
I później, jak po tytule filmu możecie widzieć, jedziemy do szpitala, ale to wam w domu już więcej coś na ten temat opowiem, więc do zobaczenia. My już y, jesteśmy w domu, kawka kupiona i będę sobie zaraz przegryzać e, borówki w czekoladzie. E, powiem wam, dlaczego jedziemy do szpitala. Jedziemy do szpitala ze mną z powodu mojego oka, żeby w końcu zrobić porządek z tym. E, kiedy jedziemy po prostu na konsultację. Lecimy.
We've been up
Właśnie przyjechaliśmy już do szpitala i czekamy. My wróciliśmy kilka godzin temu ze szpitala, już też nawet i Jasmine e, odebraliśmy e, z przedszkola. E, I powiem tak, że troszkę się czekaliśmy. E, I czternastego marca będę miała e, jakieś takie badania przed zabiegiem robione. E, no i dwudziestego marca będę miała zabieg. Z tego, co e, lekarz powiedział, to będą tutaj nacinać i wyciągać to, co tam jest. Także do zobaczenia w marcu.
사랑.
Hejo! Mamy w końcu marzec, jest ogólnie dziewiątego marca i zmierzamy z mężem do szpitala, bo mam mieć robione badania przed moim e, zabiegiem, ale te badania, na które teraz idziemy, miałam mieć czternastego marca, e, ale kilka dni e, temu mm, właśnie ze szpitala zadzwonili, czy możemy wcześniej mieć wizytę, bo właśnie w dniu, kiedy ja miałam mieć tą wizytę, e, po prostu lekarz, e, coś lekarzowi wypadło i po prostu no, dzień się zmienił, więc teraz lecimy do szpitala. Zobaczymy w ogóle, jakie będę miała badania robione, bo wydaje mi się, że będzie na pewno jakieś U S G, ale to zobaczymy. Właśnie skończyliśmy wizytę i miałam robione U S G i takie badanie kosztowało ile? Już wam mówię. sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące, więc całkiem dużo. No i co? I teraz czeka mnie po prostu wycięcie tego. Jest tak więc zastanawiam się, ile e, zabieg będzie kosztował już razem z e, ubezpieczeniem, co nie? Bo tutaj mam ubezpieczenie i tak dalej. E, ale jednak troszkę ta wizyta kosztowała. Przyszliśmy po coś dobrego dla mnie. Mamy tutaj ponczusia koreańskiego i mini serniczek. Jabłko. I nastał ten dzień, gdzie idziemy do szpitala z tym moim okiem. Mamy właśnie dwudziestego marca i mamy ogólnie jeszcze troszkę czasu, żeby być w szpitalu, ale jedziemy załatwić kilka spraw. Jedziemy też do marketu, a, no i później do szpitala.
통에 한 너댓 개씩 컵이 금방 쌓이거든요. 맞습니다. 은근히 닦기가 힘.
이십팔, 예. 신문에 천.
한 삼십 분 더 기다려. 되고.
제 옆에서 도와드릴게요.
처방전 하나 더 주시겠어요?
식사하고 바로 드세요.
네.
이렇게 드릴게요. 얘가
Już skończyłam i jak widzicie mam a, opatrunek założony. A jutro jeszcze będę musiała tutaj przyjechać, ale to już sama. Mąż niestety będzie w pracy. Na wyczyszczenie tego i tak dalej, żeby nic się z tym dalej nie działo. Um, wszystko trwało 이거 수술 얼마 걸렸어?
뭐니? 얼마 걸려서?
아니, 수술. 어.
thirty minute.
A, no i wszystko by trwało trzydzieści minut, więc całkiem e, szybko. E, no i
삼십 분 걸렸어요.
no i dostałam tutaj leki, które mam brać przez trzy dni. E, no i tak. Teraz jedziemy do domu, odstawić auto i jedziemy jeść, bo od rana nic nie jadłam tak naprawdę. A, no bo nie można było. I będziemy odbierać Jasmine. Także my widzimy się jutro. Do zobaczenia. My od kilku godzin jesteśmy w domu <clears throat> i, i moje takie pierwsze odczucia, bo wiadomo, już mi a, znieczulenie zeszło, a jest takie, że nie boli. To co dziwne, bo y, ja jestem mało odporna na ból, y, ale to dobrze, <laughs> bo nie muszę brać przeciwbólowych i tak dalej. Tak sobie patrzę. A lekko się, lekko jest opuchnięte oko, ale a, to sobie mm, lodem po, poprzykładam. Um, I takie jutro właśnie jadę znowu do szpitala, tylko że a, mm, zmienić mi opatrunek, wyjąć gazę, bo mam tam gazę włożoną. No i w, chyba za tydzień, albo i nie wiem, na ściągnięcie a, szwów, więc witam was w kolejnym dniu.
Zrobię Wam malutki um, update'ik co do mojego oka. E, powiem tak, że oko mnie nie boli. Mm, czuję tylko po prostu lekki dysk-, dyskomfort a, przez a, te plastry, które mam. E, dzisiaj um, o trzynastej trzydzieści mm, będę jechała do szpitala, żeby mi zmienili opatrunek, a więc myślę, że on będzie mniejszy, mam taką nadzieję. A, no i potem dopytam się, kiedy na zdjęcie szwów, bo mi zszywali. A, i co? Powiem Wam, jak się czułam w szpitalu e, i ile <clears throat> taka przyjemność kosztowała. E, powiem Wam, że wszystkie pielęgniarki, które były, które się mną zajmowały, były naprawdę bardzo miłe, kochane. Nawet trzymały mnie za rękę podczas zabiegu, bo niestety mąż nie mógł <clears throat> wejść na salę. No, to jest zrozumiałe. Um, jak weszłam na salę, to panie właśnie pielęgniarki się mnie spytały, a jaką muzykę lubię. Ja powiedziałam, że K-pop, więc mm, włączyły y, różne piosenki właśnie z koreańskiej y, muzyki. A więc to było na plus, bo wiecie, tak troszkę atmosferę rozluźnić, bo wiedziały, że ja się stresuję, że się boję, więc y, miło było. Potem jak lekarz przyszedł, to też było bardzo fajnie. Fajny lekarz. Pytał się mnie, czy coś czuję, czy jest wszystko w porządku i tak dalej. Cena, koszt takiego zabiegu był w sumie, kosztował mniej więcej tyle samo, jak dwa tygodnie temu miałam robione U S G oka, a więc też koło sto dziewięćdziesiąt tysięcy wonów, więc to jest jakieś sześćset siedemset złotych. Tu Wam po prostu dokładnie napiszę, <clears throat> ile to jest na polskie. Że ja mam ubezpieczenie, więc to jest po prostu jakaś tam część. Nie pamiętam, a, ile ubezpieczenie pokrywa a, wizyty w szpitalach i tak dalej, a, bo w Korei jest tak, że a, mając ubezpieczenie, to i tak idąc do, nawet do lekarza pierwszego kontaktu, do pediatry, internisty, a i tak za wizytę się płaci. Nie płaci się pełnej kwoty, tylko właśnie o, część tej kwoty, bo część pokrywa ubezpieczenie. A, no i co? Jeśli byście mieli jakieś pytania dotyczące właśnie mm, szpitala i tak dalej, to po prostu napiszcie mi w komentarzu, mm, a ja na nie odpowiem. Jeśli na coś nie będę wiedziała, to po prostu się, wiadomo, podpytam męża. A, a tak to, to zobaczymy się um, po kolejnej wizycie. Witam się z wami z powrotem. Ja właśnie zmierzam na metro i jadę do szpitala. Mogłam jechać też autobusem, ale e, autobusem miałabym wiele przesiadek, a tak metrem sobie podjadę a i w sumie naprzeciwko szpitala wyjdę, więc spoczko. Pogoda dopisuje, jest ponad dwadzieścia stopni, ale w cieniu troszkę jeszcze wiaterek a, jest, więc lubię taką pogodę.
Way too long, but I don't wanna come down. Caught up in a long free fall, you got me off of the ground. Sway for a minute, the plane moves side to side. One way ticket, I want you in my life. Yeah, I feel a mile high.
Jak widzicie, ja już jestem po. Mm, opatruneczek zmieniony mm, i wracam do domu. W ogóle w domu wam opowiem, bo wam opowiem, co ja miałam tak naprawdę w tym oku. No i jeśli chodzi o zdjęcie szwów, to za tydzień mam przyjechać. Jestem z Jasmine na placu zabaw mm, naprzeciwko naszego bloku, więc mam troszkę czasu, żeby wam opowiedzieć, co tak naprawdę miałam w tym oczku. Wszystko zaczęło się, a wybaczcie, jak będę w tamtą stronę patrzeć, ale obserwuję Jasmine. Wszystko zaczęło się, jak właśnie Jasmine była w brzuszku, czyli jak zaszłam w ciążę. Guzek po prostu wyrósł. Tu po prostu w Korei właśnie u lekarza się dowiedzieliśmy, że to nie jest nic poważnego, że właśnie Przez to, że zaszłam w ciążę, moje hormony jakby bardziej buzowały i wyrosło to, co wyrosło. Na szczęście już mam to e, z głowy. Więc to by było na tyle w tym filmiku zabiegowo-operacyjnym i tak dalej. Przepraszam Was za taki chaotyczny filmik, jestem tego świadoma. Dziękuję Wam, że byliście razem ze mną. Zapomnijcie polajkować tego filmiku, zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmikami w przyszłości. I następny filmik to już będzie filmik, mogę powiedzieć, że pierwszy filmik po zabiegu, bo nie liczę tego, te, tego co teraz oglądacie. A więc tak, jeszcze raz lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał i my się widzimy w kolejnym vlogu. Pa, pa!
When you're on my side, high up in the